No, także co ja tu robię? Nie mam bladego pojęcia. No, przyjechałem. Trochę się krzątałem w rzeczach z Polską, ale to wiecie, że trudny czas aktualnie, więc trzeba było się oderwać. Chciało mi się w góry, a że w Szczyrku nie było miejsc, to przyleciałem do Oslo i jadę w sumie niedaleko Bergen. <laughs> No to i moi drodzy, no to moi drodzy, dlaczego jadę pociągiem? W sumie miał mnie Sebastian odebrać, natomiast Sebastiana jeszcze poznacie, ale jest piękna pogoda, a wczoraj pewnie zachlał i też nie chciał tracić pięknego dnia na podwożenie mnie tam e, kilku godzin z Oslo do praktycznie Bergen. W ogóle się totalnie nie zgraliśmy z, z biletami, z miejscem, nie wiedziałem w sumie też gdzie lecę. Przeleciałem na spontanie, ale naprawdę zaczęło się robić mega przyjemnie, ale tu jest zima. Patrzcie na to. No to kochani, moja podróż pociągiem się kończy i zobaczymy, co będzie czekało na mnie w tej słynnej Norwegii. No to kochani, w końcu udało mi się dotrzeć. A, podróż pociągiem się skończyła. No i czekamy na Sebastianka. No i dobra, chłopaki w końcu mnie odebrali, znaleźliśmy się.
Nie przyjeżdżajcie do nich, bo nie odbierają, <laughs> tak jak obiecują.
Jest, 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 jest Sebastian, który obiecał mi, że mnie odbierze. No ale, no ale nic się chyba nie stało.
Nie.
Ważne, że się najeździłeś na desce. <laughs> No i co, gdzie jesteśmy? Gdzie jesteśmy i gdzie jedziemy, stary?
Jesteśmy w Voss, jedziemy do Daniela.
I czemu stary jest tam w Norwegii, powiedz mi? <laughs>
Nie wiem, no ja cię zaprosiłem, ty chciałeś przyjechać.
No i to wystarczy, nie?
Tak się złożyło.
Pięknie, pięknie.
Wystarczy słowo, jakiś gest.
Kurczę, wiesz, jak mało ludzi mnie chce tu odwiedzić?
No stary, jesteś w Norwegii, tu jest zimno.
Ja wiem. Czy tu jest zimno?
Nie wiem, musisz w jakimś...
Nie?
Mo...
Przecież jest plus cztery stopnie, o co ci chodzi?
Mo...
Ja do siebie tyle osób za, za, chcę za ten, znaczy zapraszam i nikt nie chce.
Też, no.
Jednego ziomka mówię, dawaj mordo, bo on tam, wiesz, coś se wkręca we łbie. Siedzi w Krakowie. Ja mówię, no dawaj, przyjedź tutaj, wiesz, ogarnij się robotę. Gościu w Anglii pół życia spędził, więc angielski to ma perfekt. Mówi, nie, bo zimno.
Gościu, ty, no ale przecież nie będziesz na dworze całe życie siedział, wiesz, w domu jest ciepło normalnie, nikt ci nie każe siedzieć na dworze.
To, no, co, co nie?
No nie, nie chcę.
Wiesz,
To nie, no, no co ja ci będę, już nie będę nikogo prosił. Weź mordo, proszę, przyjedź, odwiedź.
powiem ci, że
No taka dziwne, bo w sensie bilety są tutaj tanie, no ale na miejscu jest drogo, co też tak naprawdę mnie trochę tak... Mówię, ugh!
A powiem ci, że niekoniecznie jest drogo. Jak pracujesz tutaj i wydajesz pieniądze tutaj, no to to jest tanio.
niekoniecznie. No to już jest w ogóle tanio, nie?
Jak wiesz, byś za, zarabiał polskie pieniądze i tu przyjechał na wakacje, to no to wakacje nie byłyby inclusive.
To poczujesz, ale...
Stary, ja zarabiam meksykańskie pieniądze. <laughs>
Kurde, to, to i tak dobrze, że nie wenezuelskie.
No, także...
Taka wielka waliza wenezuelska to sto dolarów.
No ale zobaczymy. Teraz niedługo tak może... Teraz w sumie można tak o rublach mówić.
No.
<laughs> Dwie walizki rubli. Kurczę, czy starczy na gumę do żucia?
A jak tam Kuba?
Bo ogólnie Sebastian przygotował mi ciuszki, bo ja, mój bagaż skończył się na aparacie, komputerze i dronie, także nie mam żadnych ciuchów.
Ty kupiłeś stary coś, ja mam twoje ten.
Także dzięki wielkie Sebastianowi za to. Nie, w ogóle chyba nic, chyba nic nie widać, bo jest ciemno. Najgorzej, kiedy jest ciemno, nic nie widać. Natomiast właśnie wracamy ze stoku, bo... Bo czemu nie? <laughs> Bo byliśmy jeszcze na stoku na spontanie, też nie nagrałem, ale musicie... O! Widać coś, nie widać, widać, nie widać? Nie widać nic. Niestety nie widać. <laughs> Lepiej nie. No, także idziemy, idziemy jeszcze robić rzeczy. Ale był stok, jeździłem pierwszy raz w tym roku na desce. Co będziemy robić?
Jeść kiełbasę.
Jeść kiełbasę.
Co, co, co macie takie same bluzy?
Nie,
Prawie że. Prawie że mamy takie same.
Idę jeszcze po tą kiełbachę w takim razie.
nie no, Kalifornia, mam Love and Order.
No to Northern California.
Miłość ci zamówienie.
<laughs> Miłość i zamówienie. No, a my zostaliśmy w sumie
Weź obie te siatki, Bartek.
No
zaproszeni do, do znajomych chłopaków na kolacyjkę. Miał być grill, ale zamiast grilla pojechaliśmy do sklepu i zobaczyliśmy, że gondola. I zobaczyliśmy, że gondola działa, więc chłopaki dali mi jednego tego skipasa. I czekaj, którędy idziemy tędy? Jednego, no, jednego skipasa i sobie wzięliśmy po prostu i pojeździliśmy zamiast robić grilla, więc zobaczymy. To będzie robiona sałatka. Wbiliście jak do, do siebie, jest robiona sałatka. No to dzień dobry, misiaczki, w ten piękny dzień. Obudziłem się na jakimś skłocie. Mówię, przyjedź do Norwegii, mówili, będzie fajnie, mówili. <laughs> A tu o, co, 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 co to jest? Co to jest?
Na melinie życie płynie.
Fajnie jest na, fajnie jest na Berlinie, no. Fajnie. Idziemy robić kawę. I dzisiaj w planie tak naprawdę miało być, mieliśmy iść na jakąś chytę, czyli na jakąś chatę, a nie na skłot.
Tu Bartek mówił, że jest jakiś domek w górach, w Karkonoszach, który miał być super atrakcją.
Ale jednak nie ma tej atrakcji.
<laughs>
Ma być podobno.
Miała być kawa, a są tylko kurwa puste butelki.
Miała być kawa. To jest ta słynna polska gościnność. Widzicie? Czekajcie, o, tu zbliża na to. To, to jest polska gościnność. No to w taki piękny poranek zaczynamy dzień z takimi pięknymi widoczkami, jakie widzieliście na, na dronie, z drona.
Norway.
No i co, chłopaki, dzisiaj będziemy robić?
Dzisiaj wbijamy na szczyt górski.
Stresujesz mnie. Jedziemy na chytę do Andersa.
Czym jest chyta?
Potem chyta. Taki domek w górach.
Chyta to jest y, kabina po prostu y, po norwesku. Hytte.
Prysznicowa.
Ka- kabina. W sensie tak...
<laughs> Anders ma kabinę w górach.
<laughs>
Taki domek letniskowy, tylko że to wygląda jak chata, nie?
Czy taka prawdziwa norweska wikingowa chata. Z...
Można tak powiedzieć.
<laughs> Ale super. Już nie mogę doczekać. A ty się możesz doczekać, Seba?
Nie wiem, Kuba, stresujesz mnie.
<laughs> A musisz wyjść ze strefy komfortu.
Jointa. Zjarałem się jointa.
Musisz coś powiedzieć fajnego, ciekawego. Dawaj. Musisz, musisz. Coś ciekawego.
Kurwa, nie wiem teraz. Nie, no teraz to jest...
Anegdota na dzisiejszy poranek. <laughs> No, a my się wybieramy. Wszyscy się ładują do samochodów, a my się ładujemy za tą górę. <laughs> Tam jedziemy, za, za tą górę.
Rurki z kremem.
<laughs> Co?
A krem w rurkach nie znalazł się przypadkowo.
Kre, krem w rurkach z kremem bez przypadku się tam znalazł. Uwielbiam moją składnię.
Dawaj do środka, jedziemy.
<laughs> Lecimy, lecimy.
Jakie jest zagrożenie, jak się jeździ, jeździ koło takich skał?
No może spaść na ciebie skała wielkości auta na przykład, nie?
Jejku.
Albo w takim tunelu się coś może oderwać.
Ale skała, czy bardziej teraz taki, taki lód?
No teraz to bardziej lód.
Teraz lód, ale kilka lat temu tam, gdzie my mieszkamy, pomiędzy mną a Sebastianem
Ale...
No.
jest yy, taki przejazd, to tam dziewczyna z Polski zginęła, stary. Spadła na nią skała i ta skała
To słyszałeś, że jej, oj...
Co, co ty gadasz?
że jej ojciec też został zabity, stary, na drodze?
była tak wielka, że...
Ale to chyba zawału dostał, nie? <laughs>
Nie, to jej, jej ojciec podobno yy, w Hemsedal na budowie na zawał zmarł.
No, no to...
Ja wtedy byłem z Marcinem w robocie.
A. No, bo ja właśnie coś takiego słyszałem.
Ale taka skała spadła, że ona jechała z chłopakiem, ona była na pasażerce, jak skała spadła, to skała normalnie zatrzymała samochód, stary, w miejscu, nie?
No.
I ją to po prostu, wiesz,
A też w zeszłym roku jakoś pod koniec była taka akcja, że Polak właśnie też miał akcję, stary.
zgniotło. Było, no.
Gdzieś spadła na jego auto skała w tunelu, no nie? Coś się wydarzyło.
No.
Przed tunelem, wjeżdżał przy, przed tunelem wjechał i spadła mu na tył samochodu, stary, skała.
I rozjebała mu, stary, wszystkie miejsca siedzące w aucie.
Stary.
Tak jakby ktokolwiek tam siedział, to koniec, tylko kierowcy <laughs> zostało, no nie?
To nie jego.
Całe, a tak to całe auto, kurwa, destrukcja totalna, nie?
Masakra. To może był... To może są jakieś zamachy na Polaków w Norwegii. <laughs> Po prostu Polacy za dobrze i za ciężko pracują, nie chłopaki?
No.
<laughs> Nie no kochani, patrzcie na to, jak tu jest przecudownie. Od dawna mi się chciało właśnie takiego, takiego klimatu, surowego, takiego, ileż można siedzieć na plaży rajskiej, kurcze pieczone, nie?
Jak można się kąpać w śnieżnym jeziorze?
Tak, to jest, to jest właśnie to, tego, tego mi było trzeba. Ale super, i boczkiem, i boczkiem tam Anders ciśnie. Może poleci jeszcze raz, czy nie poleci? <laughs> Myślałem, że tam jakiś... Ej, są tutaj niedźwiedzie jakieś? Czy jakieś takie niebezpieczne?
Śpią teraz.
Śpią? No tak, w sumie sen zimowy, skąd się musiał wziąć?
Polarnych nie ma, trzeba by na północ jechać, na Svalbard albo na...
Mhm.
Na północ po prostu.
A wilcy? Czy, czy, czy tylko takie młode wilki jak wy?
Gdzie są? Wiesz co, tutaj...
<laughs>
Tutaj...
<laughs> Młode, młode wilcy.
Młode wilcy, no. Uuu. Ale w ogóle tu jest, ile tu jest śniegu?
Wow, super.
O kur...
No dobra, kochani, tak jak widzicie, jestem ubrany w super stylówę w góry, w letnią kurtkę. Tu chłopaki mi pożyczyli trochę ciuszków, dwie bluzy, <laughs> kalesony. <laughs> Mamy przeciwdeszczowe jakieś spodnie. A my idziemy gdzie? Tutaj Bartek mówił, że już tutaj był.
Idziemy na szczyt elektrowni. Będziemy wiedzieć, skąd się bierze woda i pieniądze z produkcji prądu.
Woda? <laughs> No, a Sebastian stwierdził, że, że bierze i będzie wchodził na skiturach. Będą skitury?
Będą.
No i pięknie.
Będą, będziemy wchodzić.
I, i będziemy, będziesz zjeżdżał.
Słuchajcie, mamy kijki, mamy narty. <laughs>
Ja już wziąłem drona, nagram cię, jak będziesz zjeżdżał już.
Na pewno będę zjeżdżał.
Na pewno?
sto procent, nie?
Dobra, to teraz jest presja.
Nagrasz, jak się rozpierdalam to drzewo.
<laughs> Tak, jesteśmy z tobą.
Wspieram cię w tym, Sebastian. Wierzę, że ci się uda.
No. <laughs> No, Sebastian nakleja, nakłada foki, tak?
Foki, no.
Foki?
Foki, no tak jak foka. Taka.
Tak, a to jest w ogóle niesamowite, bo to jest, to są narty, z których można zrobić snowboard, można zrobić z nich skitury. Świetna sprawa. Może też zamieszkam, mówię, w Norwegii i będę robił takie rzeczy, póki śnieg jest, a nie jakieś Meksyki, Afryki czy inne Kolumbie. <laughs> No i idziemy, kochani. To jest elektrownia. Elektrownia wodna. A my idziemy pod górę. Po tej rurze będziemy szli. O, ale jest klimacik. <laughs> Żona, żona Andersa wzięła jabłuszko dupolota, czy jak zwał, jak zwał. Będzie zjeżdżać. Tutaj Seba walczy na grubo. <laughs> A my idziemy, nie? A my po prostu idziemy. Ale jest przepięknie, ale mi tego brakowało. To jest zupełnie coś innego niż, niż ostatnie moje lata, nie, które doświadczałem. <laughs> No i fajnie. <laughs> Ale jest grubo. Uhu. I wchodzimy po róże. Tylko to daleko, panowie?
Jeszcze jest kawałek! Tam za górą w lewo i pięć tysięcy kilometrów.
A to dobrze, bo ja nie na Meksyk, ja na Morskie Oko. To chyba dobrze, nie?
A to idealnie. A to pan już minął.
O. Fit on trip.
Jakie Kuba partie pracują teraz?
Partie mięśniowe. <laughs> Jakie partie pracują? Partie mięśniowe.
Bardzo dobrze.
Idziemy.
No nie jest łatwo. <laughs> Śnieg dwa metry co najmniej gdzieś tu ma. Pomagam Sebkowi też właśnie wziąć, bo się zamieniliśmy, bo już było za stromo na skitury. A ja muszę iść po case'a do kamery, bo mi spadł. Także jest zabawnie. Wow. Ale jest. O, widzicie? Ale grubo. Zobaczymy, jak ja tam wejdę z tą kurde nartą. Ale niedużo zostało. No, to udało się wejść na samą górę. O, tej elektrowni, tej ruły. Ale jest świetnie. Ojejku. Dobrze. Tam idzie Sebastian. Walczy. Z jedną nartą, drugą ja wziąłem. Jak tam Seba?
Oznaczył teren, muszę iść dalej.
Hehehe. O, no patrzcie na to.
Like a Joe Biden now. Camera is in front of me.
Hehe. No i fajny sportowy trip po Norwegii. Patrzcie, co tu się w ogóle podziało. Wow. Masakra, to jest tyle śniegu. Dawno nie widziałem tyle śniegu w swoim życiu. Nie jestem ani trochę przygotowany. Ekipa już tam wyruszyła do przodu, ja robiłem jeszcze foty. Jest dosyć, jest dosyć stromo, ale jest bardzo, ale to bardzo warto. O. Przyjedź do Norwegii, mówili. Będzie fajnie, mówili. Piwko wypijemy, ziółko zapalimy. A tu co, gonią mnie po jakichś górach. Wieje i zimno jest. <laughs> A te które misiaczki, idziemy tam do... Tam jest taka chata, gdzie można coś zjeść za piętnaście koron. A tam dalej jest jakieś jeziorko, takie morskie oko. Wow.
O, no i doszliśmy do chyty. Niekoniecznie chyty rodziców, czy tam chyty Andersa. Ha, ha. Jezu, tak. Ale będzie fajno. Patrzcie, w ogóle jaki domek po środku niczego. Zresztą widzieliście z drona. Widzieliście. O, ci są najlepsi. O, tutaj. <laughs> Grubo. Dobra, chodźmy do środka. O, wchodzimy. Ale super. O, patrzcie. Co, witamy w naszej kuchni. O, finally. Yeah, we came here. No i patrzcie, tutaj też takie miejsce, gdzie każdy może sobie coś tam zjeść, tak?
Tuńczyk, proszę bardzo.
Zjeść coś, o, tuńczyk w oleju. Jest kuchnia, można się zagrzać. Gotujemy herbatkę. Kurczę, no super. No i też takie schronisko właśnie. Można tutaj przyjść, zjeść, co tam w lodówce jest, można się przekimać. Patrzcie, są pokoje, są, łóż, są łóżka. Nikogo tutaj nie ma oprócz nas tak naprawdę. O, sprawdźmy, sprawdźmy. O, ile sypialni tutaj w ogóle jest. Hello? Można się tutaj kimnąć, są kaloryfery, są grzejniki. Jest pewnie jakaś łazienka. O, jest, patrzcie, ile drewna na opał. No, można sobie w kominku zagrzać. To tak naprawdę za darmo. Tak naprawdę nie tyle co za darmo, co po prostu e, za jakby za tipa, nie? Po prostu zostawia się, zostawiasz tam, nie wiem, piętnaście dwadzieścia koron, czyli dziesięć, piętnaście, nie wiem, piętnaście złotych powiedzmy i, i tyle. I po prostu opuszczasz to miejsce tak, jak je zastałeś i, i siema. Także, także fajnie. Wow, ale jestem głodny. O. No i zgubiliśmy się. Lokalsi sobie poszli, a my ciśniemy przez las, przez góry. To był super pomysł, chłopaki. O. <laughs> Dobrze, że mam zimowe ciuchy. <laughs> Au, au. Wow. Fajno. Fajnie, tak nie za ciepło. Wow. O. No dobra, i prawie już dochodzimy do chyty. Chyty naszego przyjaciela. I, i co, no człowiek nie taki, co by sobie nie nagrał pięknego widoczku. Wow, <laughs> i tu wciąż się zapadamy, nie? Cały czas idziemy po takiej pustyni śniegowej. <laughs> A idziemy do tego domku tutaj. Z takim zachodzikiem. A tu mamy zamarznięte jezioro. Tam ci się wycwanili, bo na skiturach pojechali. Nie wiem, czemu Seba tak nie zrobił. A nie, bo kijków nie masz. No i dałeś radę, Seba. Z plecakiem. Doszliśmy do, do chatki. Jest, o patrzcie. <laughs> Jest ławeczka odkopana. Do you want to go to ice swimming? To this small pool with the river?
I was supposed to tell, to tell you that we need to before dinner.
<laughs>
We always do, like Vikings, but uh, nah. I never been, only summer. My father is swimming there all year round. But
Like Vikings means naked.
yeah, uh, no, in winter, winter. But uh, I far. If you if you want, of course.
Oh, maybe I will go. If you have one extra towel, yeah, why not? O, patrzcie, jak to jest cudownie. I chatka. Chyta, chyta, chyta. Za chwilę zobaczymy, jak jest w środku. I to jest cel naszej dzisiejszej przygody. Przeszliśmy tam. Tam, tam, o, patrzcie, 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 patrzcie. Byliśmy, o, tutaj była ta rura. Tam dalej poszliśmy, obkrążyliśmy to tutaj. No i przeszliśmy całą drogę dotąd. Ło, pięknie jest. No i jesteśmy w środku, bardzo się robi już ogień. Rebeka już tutaj ciśnie.
It's like
Merita, ojej, I'm so sorry, Merita, oh my gosh.
Where we keep the
Merita walczy już w kuchni, a my z Sebastiankiem walimy Jagera.
my, my mom bought bought this.
<laughs> I jemy.
Tak, ktoś jeszcze musi iść po wodę, żeby Jagera nagrzać ten.
I jemy, i jemy łosia. Zaraz pójdziemy. Nie, to jest łoś? Tak.
To jest jakiś chyba sarna, wiesz? To, to będzie łoś, no.
Sarna, a to jest łoś. Sarna łosia.
Jagerek i tym miłym akcentem, kochani, kończę dzisiejszy odcinek, bo zaczynamy tutaj się bawić. <laughs> Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dawajcie znaka w komentarzach, czy, czy wam się podobało, czy chcecie, czy macie może jakieś pytania a propos Norwegii, bo tutaj chłopaki mieszkają już kilka lat. Ma, możemy też się podpytać lokalsów, co ciekawego tutaj się dzieje, dlaczego, po co i tak dalej na, tem-, na, na temat życia w Norwegii. No i co? Widzimy się niebawem w następnym odcinku. Au.